Spotykamy się tutaj z powodu bardzo ważnego wydarzenia, mianowicie przekazujemy karetkę. To jest taki dar dla fundacji, która zajmuje się bezpośrednio na froncie, operuje samochodem i będzie pomagała tym najbardziej potrzebującym. Ona nie będzie gdzieś w okolicach Ukrainy, ona będzie w samej Ukrainie, na samym froncie. Dzięki temu, że mamy tak wspaniałych ludzi, jak na przykład Julka, która wspiera tego typu akcje, gdy tylko się dowiedziała, że jest taka możliwość, że może swoją obecnością zaszczycić to wydarzenie, ale też Julka bardzo duży trud włożyła w to, żeby ta karetka była w takim stanie, jakim jest i żeby ona mogła działać. To dzięki takim ludziom możemy tym bardziej cieszyć się z tego szczególnego dnia, jakim jest 12 listopada, czyli dzień po naszym święcie, szczególnym święcie narodowym. Także bardzo Ci dziękuję, Julka, że nam pomagasz i że jesteś z nami.
To ja dziękuję, Paweł.
Jesteś wspaniałą kobietą i co warte jeszcze podkreślenia, co muszę powiedzieć, no to spotykamy się też w takim momencie, kiedy Julka wkracza na nową ścieżkę swojego życia.
To ja dziękuję.
Mianowicie Julka zaczyna śpiewać.
I to jest ogromna pomoc Pawła.
Zanim tutaj
Warto pomagać, tak naprawdę każdy z nas ma jakieś przejścia swojego życia. My też kiedyś potrzebowaliśmy tą pomoc. Jeżeli ktoś ją otrzymał i stanął na nogi, no to wie, co to znaczy. Jeżeli ktoś jej nie otrzymał, no to po prostu czasami źle skończył. No, ja miałem to szczęście, że ktoś mi też pomagał i dzięki temu, że teraz mogę, to bardzo chętnie też pomagam.
My tyle mówimy w mediach o szlachetności i każdy o sobie mówi, jestem szlachetną osobą. Ta szlachetność, proszę Państwa, pojawia się, przekazujemy ją właśnie dzięki szlachetnym czynom. Szlachetnie czyńmy. I z mojego punktu widzenia ja się zajmuję show biznesem. Paweł zajmuje się biznesem. I jedną z najpiękniejszych rzeczy, która mnie spotkała w show biznesie, gdzie to trochę jest bagno, to jest właśnie możliwość poznawania biznesmenów i łączenie wspólnych sił, show biznes z biznesem i wspólne pomaganie. Sama na pewno nie dałabym rady, a dzięki takim ludziom jak Paweł, dzięki naszym znajomym, którzy dzisiaj z nami są, dzięki nim możemy wspólnie działać i wspólnie pomagać. I to jest piękne, to jednoczenie się przy tej pomocy. Wspólny projekt następny mamy z Pawłem.
Tak, mamy wspólny projekt i na pewno, znaczy zacznę od tego, co odbędzie się za rok, gdzie będzie Julka. Najpierw zaczniemy od tego, co będzie za rok. To będzie roztańczony PGN Narodowy. Na pewno Julka tam zaśpiewa swoją piosenkę. Będzie to taki wielki debiut, choć nie debiut na tej scenie, bo w tym roku też zadebiutowała, już tam była.
Dzięki, Paweł, tobie, tego nie możemy ukrywać.
Więc na pewno będzie na Stadionie Narodowym, na roztańczony PGN Narodowy, czyli największej imprezie w Polsce. Nigdy nie było większej imprezy, nie ma i podejrzewam, nie będzie. Julka tam będzie, to już mamy na 100% pewne. Natomiast najprawdopodobniej wkrótce, Julka będzie gwiazdą kolejnego serialu.
Nie możemy jeszcze nic zdradzić, natomiast na pewno możemy powiedzieć o najbliższym naszym spotkaniu w radio, prawda?
Tak.
Też dzięki pomocy Pawła, rozgłośnia radiowa, która jest na Małopolskę, na Podkarpacie i Opolskie, Świętokrzyskie i część chyba Opolskiego.
Świętokrzyskie. Nie, Opolskiego nie akurat.
Opolskiego nie. Opolskiego nie, ale to w przyszłości.
To będzie.
Tam na pewno będziemy mieć piękny wywiad. Mam nadzieję, że Paweł będzie ze mną, będzie mnie wspierał. W ogóle wsparcie Pawła jest niesamowite. Ja muszę to powiedzieć, Paweł, pozwolisz. Jak Paweł pierwszy raz do mnie zadzwonił i powiedział mi odnośnie Roztańczonego Narodowego, to jest dla mnie coś tak niebywale wyróżniającego. To był tak ogromny zaszczyt, że ja w to nie wierzyłam. I tak naprawdę do ostatniego momentu nie wierzyłam. To, ile Paweł dał z siebie, żeby pojawić się na scenie, żeby wprowadzić. Paweł, dzięki tobie ja się pierwszy raz poczułam naprawdę jak gwiazda. Dziękuję ci z całego serca za to.
Byłem ogromnie zaszczycony, że tam byłaś, zasłużyłaś na to i tak jak mówię, będziesz teraz stałym bywalcem.
Studenci filmówki, chciałam im powiedzieć, wam powiedzieć, że ja byłam studentką dziennikarstwa i robiłam wszystko, bo moim największym marzeniem było dostać się do TVN Turbo i być taką supercar blondie, tylko że na Polskę. Ale TVN Turbo strasznie mnie nie chciał. I później pomyślałam, kurczę, może piąć się trochę wyżej. Jestem dziennikarką, jakąś tam wiedzę posiadam. Wykorzystałam wszystkie moje znajomości na tamten moment. Nie wyszło z nich nic. Między innymi w tym hotelu u samej góry spotkałam się z jednym z reżyserów takich bardzo znanych. Każdy tylko mówił pieniądze, pieniądze, ile trzeba zapłacić.
Tylko.
I tak naprawdę założyłam Instagram i wysłałam, zrobiłam swój własny film, 30-minutowy, o swoim życiu, opowiedziałam swoją historię i wysłałam bezpośrednio do producentów, do którego programu chciałam się dostać. 2 dni później był telefon. Działamy na własną rękę, a z czasem, jak będziecie w show biznesie, będziecie w filmach występować i tak dalej, poznacie na pewno przewspaniałych ludzi, którzy wtedy wam pomogą. Ale walczymy na początku sami, nie patrzymy na nikogo, nie patrzymy na rodziców, na doradców, robimy to, co czujemy w sercu. To jest moja największa rada i zawsze, zawsze żebyśmy byli sobą.